Witam serdecznie. Belarus z tej strony, kolejny vlog. Dzisiaj będę miał dla Was zmianę linki gazu do Renault. Bo ile rok temu mi pękła, ta już jest w garażu z pół roku i my tą zregenerowaliśmy. To jest oryginalna linka, urwała się od tamtej strony przy pedale gazu i jak widzicie, my daliśmy tutaj taką, o, można powiedzieć, do środka nową lineczkę. Ale ona jest, trochę się przycina, bo ta już jest, ta budowa linki jest już pozacinana, zarywana i taka trochę lipa. Dlatego postanowiliśmy, że trzeba to czas najwyższy ją przełożyć. A jestem w trakcie siewów, jak widać renia jest zapięta do zestawu. Posiałem gdzieś, no, może połowę, może. I jak on się nazywa? Posiałem połowę. Dzisiaj trochę posieję tutaj, można powiedzieć, po prześwicie zostanie mi dzierżawy na długosiodle, pod długosiodłem. I tak, dzisiaj jest czwartek, do trzeciej podobno można tylko siać. Nie wiem, co to za prawda. To muszę tu wyprostować i wzmocnić. Może to dzisiaj jeszcze zrobię. Dobra, ja się będę brał za robotę. Odłożę sobie tutaj tę lineczkę na boczek. Będę musiał trochę wyczyścić renię, bo mam strasznie ją już brudną, bo tam lineczka. Tutaj linka jest. Tam gdzieś zbunkrowana, trochę jej nie widać teraz. Na razie sobie tutaj to odczepię. O. Zdjęte, zakręcić z powrotem, bo linka rzecz biorąc jest dobra, ale się przycina. Kupiłem nową, nie wiem, tam dałem 60 zł chyba, coś takiego. Najgorsze będzie wciągnąć linkę pod kabinę, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzę. Znalazłem drut. O, tu widać go. Uwiążemy teraz do lineczki.
Dobra, a drugi brzeg, żebym nie przeciągnął, uwiążę do traktora. Polecam, bo już kiedyś to przeciągnąłem. O tak, trochę. Dobra. Renia po siewach. Miejmy nadzieję, jeśli starczy czasu, dostanie, jak to się mówi, full make-up. Gdzieś ta linka tu powinna być. O fucking chicken, muszę coś przynieść. Jak to się mówi, pierwsza baza zdobyta, lineczka tu jest założona. Teraz będziemy zakładać ją w traktorze. I tak, mam panowie dla was, będę miał dla was filmik. Mam nagrany John Deere 6820 z 6820, nowy nabytek tutaj chłopaków z drugiej wsi. Z nowym siewnikiem bodajże chyba Gaspardo. Siewnikiem broną aktywną z nadbudowanym siewnikiem. Jeśli dobijemy do 2200 subskrypcji, wrzucam ten filmik, więc postarajcie się, a filmik jest naprawdę boski, John Deere mruczy po prostu, coś pięknego. I chłopaki powiedzieli, że nie ma problemu, mogę do nich wpadać, jak tylko będą coś robić. Nawet nie dadzą nagrać, a nawet udostępnią traktory do jazdy. Więc jeśli wy się postaracie, ja też się postaram. Ja idę po klucz, bo potrzebuję teraz do odkręcenia. Odkręcenia potrzebuję klucz. Wiecie co? Ta linka jest kurde za krótka. O, lipa jasna. Tu krócej idę poprowadzić niż później.
Właśnie skończyłem lineczkę. Chodzi. Naprawdę ok. Zapraszam na kolejny vlog już niedługo.